Witam Was dziś na moim kanale. Dziś nagram odcinek z terrarium węża i więcej o nim opowiem, bo ostatnio nic nie powiedziałem na ten temat. Właśnie, jak wbijecie 100 subskrypcji, to zobaczycie coś ciekawego. Możliwe coś, co Was zainteresuje, więc kliknijcie ten przycisk pod filmem subskrybuj, kliknijcie dzwoneczek. No to ja już przechodzę do filmu i opowiem tak. Wąż zbożowy żyje od 10 do 15 lat w warunkach domowych. Rośnie do 130 cm w niewoli, do 180 cm na wolności. Mój wąż ma ubarwienie, jest rudo-czerwony taki. Ma 1,40 m, więc fajnie mi urósł. I waga węży może być od 400 do pół kilograma dorosłego, a nawet czasami może być do kilograma. Mój wąż zbożowy większość czasu spędza w wiórkach zakopany. I ostatnio po tym jedzeniu zrzucił skórę. Tu jest kawałek skóry, jak widać. I tam i reszta kawałków jest. Wąż zbożowy w naturalnych warunkach to w Ameryce Północnej. Normalnie sobie mieszka tam na polach, żywi się myszami, ptakami i małymi jaszczurkami. No i mówię, żyją od 10 do 15 lat. No, w naturalnych to mają trudniejsze warunki, bo mój, jak widać, ma tu wodę, wiórki, wszystko i nie ma niebezpieczeństw, a tamte to mogą być zjedzone przez inne drapieżniki, tak? Ma tu lampkę grzewczą, żeby miał optymalną temperaturę, żeby nie było mu za zimno. Ma swój taką skrytkę w kokosie. Ma tu różne takie patyki, żeby mógł rzucać skórę, ocierać się o nie. I ma taki mały zbiornik z wodą. No i on bardzo lubi przesiadywać w wiórkach, ponieważ jak zje, to on wkopuje się w wiórki i trawi mysz. Następnie powiem o nim taką rzecz, że ten wąż nie jest jadowity, więc w żaden sposób nie może zaszkodzić człowiekowi. On wręcz pomaga, ponieważ wszystkie gryzonie tępi, zjada i człowiek ma z tego pożytek i wąż. Jeżeli chcecie zobaczyć w kolejnym odcinku Recenzję zapalniczki Zippo, to klikajcie łapki na dole, niżej pod filmem. No i subskrybujcie kanał, no to wtedy coś ustalimy, no. Będzie dobrze. To mówię, jeżeli chcecie recenzję zapalniczki Zippo, to wbijcie 15 łapek w górę. Subskrybujcie mój kanał, komentujcie. To żegnam się z wami serdecznie. Wężu gdzieś też wkopany się żegna. No, siema.